Druga Mojżeszowa, 9 rozdział, 21 werset. Kto natomiast do słowa Pana nie przywiązywał wagi, zostawił służbę i dobytek na polu. Kontekstem tutaj jest plaga gradu. Bóg miał spuścić grad na Egipt i teraz było ostrzeżenie i ludzie, którzy uznali, że to, co mówi Bóg, jest ważne, że jest prawdziwe, wówczas ukryli swój dobytek, swoje bydło, swoje zwierzęta. Natomiast inne osoby, które zlekceważyły to, ich dobytek właśnie padł. Także ponieśli oni realną stratę. I teraz to jest ciekawe, że słowo Pana i to, jak podchodzimy do Niego, jest bardzo ważne, ponieważ skoro ono jest prawdziwe, to jeżeli nie traktujemy go jak prawdę, to żyjemy w nieprawdzie i wtedy będziemy ponosili konsekwencje tego. Każdy wybór niesie z sobą jakieś konsekwencje, jakieś rezultaty tego wyboru. I teraz możemy właśnie żyć w konsekwencjach właściwych wyborów albo niewłaściwych wyborów. I też to jest ciekawe, że tu w tym wersecie czytamy, że niektórzy nie przywiązywali wagi do słowa Boga. Czy ty przywiązujesz wagę do tego, co mówi Biblia? To jest ciekawe, że przez całe wieki różni myśliciele, filozofowie właśnie czytali, wczytywali się w Biblię i z niej wywodzili swoją mądrość. Niesamowitym jest, że w ostatnich dekadach można spotkać wiele osób, które mówiły: przestałem wierzyć w Boga, czy przestałem czytać Biblię w wieku kilkunastu lat, że są to jakieś starożytne wypociny, że nikt myślący w ogóle nie zwraca na to uwagi. Nikt, kto myśli, nikt, kto jest wyedukowany, w ogóle nie powinien brać na serio Biblii. Ale to jest ciekawe, ponieważ wielu myślicieli, wielu filozofów przez setki lat, ludzi bardzo, bardzo mądrych, właśnie patrzyło na Biblię i stamtąd wyciągało różne swoje mądrości, stamtąd wyciągali swoje przemyślenia. I teraz taki nastolatek mówi, że on na tyle jest mądry, on na tyle zjadł rozumu, że w ogóle to, co mówi Biblia, nie jest właściwe. Ale właśnie ludzie będą ponosili konsekwencje swoich wyborów. I tak jak ten werset mówi, ci, którzy nie mieli poważania dla Słowa Bożego, ci, którzy nie uważali, ci później ponieśli negatywne konsekwencje. Dlatego Nie wstydź się tego, że Biblia jest dla ciebie autorytetem, ponieważ Biblia jest prawdą i jako taka właśnie ma niesamowitą wartość. A więc jeżeli wybierasz Biblię, jeżeli trwasz w niej, wówczas żyjesz w prawdzie. A jeżeli ją odrzucasz, no to musisz pogodzić się z tym, że będziesz ponosić negatywne konsekwencje. Oby każdy z nas właśnie patrzył na mądrość, która jest zawarta w Biblii i żył według niej.